Witam was w kolejnym odcinku na kanale. My tu dzisiaj sobie polecimy oczywiście Zetor Pacha. Sadzarka przypięta, więc lecimy z sadzeniem ziemniaków. Oczywiście na polskiej ziemi seria. Nagrywam to w sobotę na poniedziałek z racji takiej, że jeszcze w dzień w sobotę, gdzie jest największa parówa, największy ruch burzowy, parówka niesamowita. Z racji takiej, że w poniedziałek nie będę miał kiedy. W niedzielę być może też. I być może w sobotę wieczorem też. Nie będę miał kiedy już. Ale mam teraz wolną chwilę, także każdą wolną chwilę dzielę z wami. I robię co w mojej mocy. Także no, lecimy z sadzeniem pyrów. Tak to jak to się kiedyś robiło. Generalnie fajny zestawik wyszedł, bardzo czeski, bo to Zetor jest, sadzarka czeska. Nie wiem, czy były na początku lat 70. takie sadzarki, ale myślę, że powinny być. Bo wiem, że dołowniki były, konno ręczno się sadziło jakoś. Jeżeli ktoś wie, niech mnie tu nakieruje w komentarzu. O, tu widzę też ktoś... O kurwa, by Ania stękać. Tu. Po pierwsze Anie już powchodziły. W SKR-ach coś przyprowadzili. Jak widziałem. Mamy to tak do swojego takiego pozbierania i na swój pożytek takie ziemniaki sadzimy. Więc no jeszcze te ziemniaki się pobronuje, bo tak się dawniej robiło, że się wałowało i bronowało po sadzeniu. I jeszcze obredlało. No to już takie pobronowanie będzie dodatkowe tu i myślę, że będzie finish z odcinkiem. Bardzo ładnie na kanale idziecie, ogólnie z wyświetleniami, z subskrypcjami, łapkami, no fajnie, fajnie cieszy to, ale to pokazuje, że na próżno nie robię, a robię to po prostu tak se już o. Tyle, żeby to robić. Nie szukam sławy, bo jakbym szukał sławy, macie kamerkę, macie do mnie Facebooka podanego w opisie od razu byście mieli. Możecie mnie szukować, zaraz byście mieli moje okolice podawane, żebyście tam mnie szukali, do mnie przyjeżdżali. Nie o to mi chodzi ogólnie. To wszystko o tym wszystkim myślę, że tak się rypnie. Szkoda, że czarnych blach się nie da, ale takie szczegóły jakby patrzeć, no to by nawet nie mógł grać sobie. To jest symulacja, a nie jakieś takie odwzorywanie, takie 1 do 1 czegoś. Jakbym chciał coś podwzorywać, to bym sobie mógł wyjść na podwórze i tyle. To jest życie, a to tylko tak się pokazuje ten farming zabawę. I tak go traktuję. No, ogólnie to tam pewien autor takiej paczki dużej Ursusów robi Ostrówka. Jestem bardzo zadowolony. W końcu coś innego niż zwyczajna 60. Może tu się z czasem go kupi.
Lecz na razie myślę o czym innym. O kurwa, felek, kartofelek, to się może wytnie. <laughs> Hehehehe. Dobra. Tu się przejedzie, tak. I się małym zetorem już pyrkaczem się przebronuje. Z czasem jak się tu któregoś sąsiada podkupi, to się te pole się powiększa, ale to tam za x czasu dopiero. Uuu. No, ewentualnie to pole się rypnie na trawę i tyle. W temacie by było. O, ogólnie się zobaczy, no już nim się obejrzałem, nim kur zapiał, mamy ziemniaki obsadzone. Także w sumie ja schowam sadzarkę i się kiedy indziej wybierze, albo ziemniaki. Schowa się sadzarę, tego z sadzarku ma się brony wyciągnie. Ale tu widzę, że nie zajadę tak. No i w maju sianokosy będziemy ogarniać. Tam już mam prasę w ogóle zamówioną już całkowicie do jako zakup, aby sfinansować płatność muszę. I będzie prasa moja. No, lecimy z Zeturem. No i mi zostanie, aby jeszcze nawozy posiać, to może na jakimś live'ie posiejemy, bo chociaż fajną aktywność wybijacie mi na tych live'ach ostatnio, więc jest zajebiście. No, Zetor ma kurwa haki, ale no to jest po prostu, żeby maszynami tam dobór był taki, że z lat 70., ale w sumie na współczesne czasy grajmy, a o kurwa, drzwi chciałem poszerzyć. Ja pierdolę, za szybko. Tu na milimetry. Takie to jest bardziej ta seria do pogadania niż do odwzorowywać fajnie. Ale po prostu stwierdziłem dzisiaj tak sobie myśląc, nie będę się tak wygłupiał, że nie wiem, że co to w ogóle hak. Po prostu nie ma co, czy tam łącznik hydrauliczny, no już chuj, po tym zbożu sąsiada się przejedzie. No, czy to tam automatyka, ścieżki i tak dalej. Chociaż będę maszynami udawał, że to są te lata, ale nie ma co z siebie takiego robić. O, to w tej z powrotem będzie akurat. To po dwa razy. No. Także ładnie jest. Tylko ta tekstura trochę taka bronowania, ale nie poniszczy, bo są na posiewne. Więc no. W sumie bym zdjęcie mógł pyknąć, że bronowanie ziemniaczków. Bo...
Ale dobra. Tak. Nawrótkę i jeszcze raz opuszczę i przejadę i będzie gites malina. Git majonez, jak to się mówi. I tyle. No. I tyle w temacie, jak to się mówi. Także no, trzymajcie się. Ja się już tu z wami pożegnam na poletku. Także trzymajcie się ciepło. Na razie, cześć.